Cześć! Pewnie nieraz widząc projekt domu zastanawialiście się nad tym, jak będzie wyglądać w rzeczywistości. Z tego powodu stworzyliśmy dla Was wirtualne projekty domów Zimmermann Haus, dzięki którym możecie zobaczyć, jak wybrany dom będzie wyglądać na Waszej działce. Lub w domowym zaciszu, pijąc kawę i zastanawiając się, jak za chwilę będziesz mieszkać w nowym, wymarzonym miejscu. Wystarczy, że za pomocą Waszego smartfona lub tabletu zeskanujecie kod QR wybranego projektu domu, a on przeniesie Was na dedykowaną stronę. Teraz tylko należy wybrać miejsce, w którym chcecie zobaczyć model, zastosować się do poleceń strony, a na końcu powiększyć projekt do odpowiedniej dla Was wielkości. Gdy już widzicie model domu, możecie obejść go z każdej strony, a także zrobić zdjęcie, żeby móc podzielić się z rodziną i znajomymi Waszym spełniającym się marzeniem. Jeżeli zwiedziliście dom na zewnątrz, możecie także wejść do środka, aby sprawdzić rozkład pomieszczeń. Od teraz możecie bez problemu zobaczyć Wasz przyszły dom w każdym czasie i dowolnym miejscu.